Kiedy kopałem na moim serwerze, mój kilof nagle zmienił się w diamentowy. Byłem mega zdziwiony tym, co się wydarzyło, ale znikąd mój kilof znowu powrócił do normy, więc kontynuowałem kopanie, aż nagle po kilku minutach nie mogłem dłużej kopać, ale dosłownie chwilę po tym znowu odzyskałem możliwość kopania, aczkolwiek cały mój ekran się ściemnił i zacząłem słyszeć dziwne dźwięki. A jak się odwróciłem, to okazało się, że za moimi plecami stoi Warden. Chciałem zobaczyć, czy mogę go pokonać, ale zginąłem od razu po jego pierwszym uderzeniu. Byłem mega wkurzony, więc wszedłem w tryb Spectator i zobaczyłem, że mój admin zmienił te całe miejsce w wielki TNT, a następnie zrobił coś, czego totalnie się nie spodziewałem. Rzucił fireballem w to TNT i wszystko eksplodowało łącznie z moim komputerem. Nie mogłem wytrzymać tego, co zrobił, więc żeby się zemścić, dałem mu najtrudniejszy challenge w Minecraft. Będzie musiał znaleźć ten diament w dużej masie kobla, ale nie wie tego, że ten diament zmienia swoje miejsce za każdą subskrypcję, a ten kamień odbudowuje się za każdym razem, gdy ktoś polajkuje tego shortsa. Lecz jeżeli mu się to nie uda, to napiszcie, jaka powinna być jego kara w komentarzu, a ty wbijaj na mój najnowszy kozacki film na kanale.